U mnie jak zwykle. Nienormalni ludzie i ich szalone pomysły na życie w podróży.
Why do we cry over things we don't want and that we sure that we don't need? Why do we want to be free? But the freedom doesn't give us what we want.
Zapytam, czym dla nich jest wolność i dlaczego jadą. Będzie także mnóstwo opowieści o krajach, kulturze i ludziach. Serdecznie zapraszam. Gorąco witam wszystkich słuchaczy. Nazywam się Filip, a to jest nietypowy podcast podróżniczy. Dzisiaj porozmawiam z człowiekiem, który objechał świat autostopem dookoła, bez korzystania z samolotów ani statków rejsowych. Opowie nam, ile kosztuje takie marzenie, jak przepłynąć oceany za jeden uśmiech i ręce gotowe do pracy. Będzie o kontrastach, czyli jak jednego dnia śpisz na ulicy, a kolejnego gościsz na wyspie milionera. Zaglądniemy też na dziewicze wyspy Pacyfiku. To wszystko w nietypowym podcaście podróżniczym, który możecie obserwować na Instagramie, nietypowy podkreślnik podcast i na Facebooku, nietypowy podcast podróżniczy. Jeżeli podoba wam się to, co robię, to niezależnie od tego, z jakich platform streamingowych korzystacie, zapraszam do obserwowania, followowania, a także dodawania komentarzy przy moim profilu. Pozwoli mi to dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Będę bardzo wdzięczny za pomoc. Zapraszam więc w podróż dookoła świata. Witam Ciebie, Kamilu, bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, cześć.
Po co jechać dookoła świata? Skąd w ogóle taki pomysł?
Pamiętam, że byłem na wymianie studenckiej na Cyprze i piliśmy piwo z chłopakami na molu i wtedy pojawiła się jakby e, pierwsza idea takiej podróży. Znaczy nie pamiętam konkretnie dnia, kiedy to było, ale pamiętam e, wydarzenie, kiedy powiedziałem o tym swoim kumplom i oczywiście nikt mi nie wierzył. E, A po co jechać w taką podróż? E, Oczywiście po spełnienie marzeń, po poznanie smaków, e, po doświadczenie rzeczy, których nie da się doświadczyć w takim naszym codziennym życiu w strefie komfortu. I to się udało. To zrobiłem.
Ale od początku miałeś koncepcję, żeby, żeby jechać właśnie tak bardzo survivalowo, autostopowo, jachtostopowo?
Kiedy już zacząłem układać plan podróży, to tak, to jakby głównym moim celem było to, żeby okrążyć świat nie używając samolotu. Chciałem to zrobić początkowo Bez płacenia za transport i bez płacenia za noclegi. Po sześciu miesiącach, na, kiedy byłem na Dominikanie, po raz pierwszy zapłaciłem za transport i za nocleg.
Dopiero po sześciu miesiącach.
Dopiero po sześciu miesiącach pierwszy raz. I z takiego powodu, że po prostu było zbyt niebezpiecznie na to, żeby gdzieś tam spać w namiocie czy jeździć autostopem. Po prostu inni podróżnicy nie polecali mi tego. Niektóre rejony Dominikany też są zbyt niebezpiecznie, żeby tam w ogóle podróżować jako turysta, więc ze strachu po prostu nie, tego nie, nie chciałem robić w typowy dla, dla podróży sposób.
Mhm. Hmm, rozumiem. A skąd, no bo w pewnym momencie zacząłeś rzeczywiście płacić za e, pewne dobra.
Mhm.
Skąd pieniądze na to wszystko? Bo twoja podróż trwała całe trzy lata?
To było dokładnie osiemset trzy dni, czyli dwadzieścia sześć miesięcy i piętnaście dni. Skąd pieniądze? Z oszczędności. Znaczy nie chciałbym przeliczać marzeń na, na pieniądze, no ale oczywiście wiadomo, że są one potrzebne do podróżowania, nawet tak hardkorowego jak autostop. Zarobiłem po prostu gdzieś tam na emigracji w Anglii. No ale tak jak mówię,
Długo, długo przygotowywałeś się do tej, do, do tej podróży? Długo zbierałeś te pieniądze? Zarabiałeś te pieniądze w Anglii?
powiedzmy około trzech miesięcy do podróży samej przygotowywałem się około półtora roku. Samo wyruszenie też trochę kosztuje, bo trzeba się zaszczepić, trzeba kupić jakieś elektronikę, aparaty, telefon, plecak, porządny plecak, bo podróż przez tyle krajów no, wymaga porządnego sprzętu, więc samo wyruszenie też sporo kosztowało.
No jasne. A i te, te pieniądze zarobione przez te trzy miesiące starczyły ci na całą podróż? Nie pracowałeś nigdzie po drodze?
Po około roku zacząłem, znalazłem taką dorywczą pracę na Florydzie, no bo już finanse się uszczuplały i pracowałem w hotelu, no na Florydzie po prostu, gdzieś tam przy plaży.
A bez problemu znalazłeś tą pracę? To znaczy mówisz, że każdy człowiek, który ma trochę szczęścia i chęci, może znaleźć taką pracę jako Polak w Stanach Zjednoczonych, będący przejazdem na wizie turystycznej?
No nie chcę poruszać kwestii wizowych, <laughs> ale myślę, że odwaga jest tutaj najważniejsza. No oczywiście chęci i trochę szczęścia też może, ale myślę, że odwaga je...
Raczej bez problemu z, z tą robotą w Stanach.
tak, no bez problemu myślę.
Mhm. A ile jesteś w stanie powiedzieć, ile, ile średnio wydawałeś dziennie? Jaki był twój dzienny budżet?
Powiedzmy około dziesięć dolarów dziennie. To wychodzi powiedzmy tysiąc złotych na miesiąc. I no wiadomo, że były kraje jak Stany Zjednoczone, Kanada, Australia, które nie są zbyt tanie i tam więcej się po prostu wydawało, powiedzmy około piętnaście dolarów dziennie. No ale myślę, że w budżecie około tysiąc do tysiąc dwieście złotych można się zamknąć w tych nawet krajach bardziej bogatszych i w tych biedniejszych, tańszych powiedzmy nawet osiemset złotych.
Uwzględniając to, że śpisz w namiocie, yy, podróżujesz stopem, Czasami couchsurfing. Właśnie jak wyglądał twój zw- zwykły dzień podczas takiej podróży? To znaczy, ty przez <laughs> codziennie rano wstawałeś, składałeś namiot i szedłeś na wylotówkę i, i łapałeś stopa, tak? I, I codziennie rano był ten ruch, przemieszczanie się?
No zależy właśnie też od kontynentu, ale powiedzmy, że tak, że te dni autostopowe wyglądały tak, że wstawałem, składałem namiot i szedłem na wylotówkę, gdzieś tam może toaleta na stacji benzynowej. Wiadomo, że gdy, jak miałem szczęście, to też trafiałem na dobrych ludzi, którzy mnie ugościli za sprawą couchsurfingu, albo nawet kierowców, którzy proponowali nocleg u siebie. No ale głównie tak, to, głównie to był namiot.
Muszę to pytanie zadać, muszę to pytanie zadać, bo to mnie najbardziej interesuje wśród y, wszystkich autostopowiczów. To znaczy, jaki był twój najdziwniejszy nocleg?
A myślę, że to było gdzieś w okolicach Meksyku, w mieście Mazatlan. On był, może nie był dziwny, ale był <laughs> dziwny po czasie, bo dowiedziałem się, że w tym mieście Mazatlan po prostu to było miasto, które było około dziesięć czy piętnastu lat temu rzezią wojny narkotykowej.
Aha.
<laughs> I jakby to, to był dziwny nocleg, ale z perspektywy czasu.
Ale rozbiłeś się gdzie, gdzieś za śmietnikiem, w lesie?
To było gdzieś w centrum miasta na placu zabaw.
Okej.
Host na couchsurfingu przestał odpowiadać na mój telefon. Ja nie miałem co zrobić, ja byłem na tyle zmęczony, że nie zależało mi, żeby znaleźć dobre miejsce, więc w jakimś tam placu zabaw się rozbiłem.
Okej. Duża część twojej wyprawy, dużą część twojej wyprawy stanowiły oceany. Ile czasu w sumie spędziłeś na tych oceanach?
Ocean Atlantycki to powiedzmy przy spokojnym, to jest mały pikuś, to jest powiedzmy z Wysp Kanaryjskich na Karaiby, to jest żegluga około piętnastu dni, no akurat ja, ja płynąłem łódką dwadzieścia jeden metrów, to szybciej się płynie taką łódką niż krótszą. Powiedzmy piętnaście dni od, od wysp do wysp, żeby przekroczyć Atlantyk. Od Hiszpanii do Wysp Kanaryjskich osiem dni i powiedzmy z Martyniki na Florydę około też osiem dni. Czyli to był powiedzmy miesiąc czasu na przekroczenie całego Atlantyku, a miesiąc czasu na Pacyfiku to jest powiedzmy od jakichś tam wysepek do wysepek.
Mhm.
No ale trzeba zauważyć, że Ocean Spokojny zajmuje trzydzieści procent globu. No powiedzmy standardowa taka osoba, która nie podróżuje, nie wie o tym, no bo jak się spojrzy na mapę świata, no to Ocean Spokojny jest przepołowiony i nie widać jego ogromu na, nawet na mapie. Ale to jest około trzydzieści procent całego świata.
A ile, ile czasu spędziłeś na tym oceanie spokojnym?
siedem miesięcy.
Siedem miesięcy.
Tak.
Rozumiem, że to nie była taka, to nie był taki ciągły rejs, tylko w pewnym momencie to była, był rejs od jakichś tam atoli do innych archi- archipelagów, aż ostatecznie wylądowałeś w Australii.
Tak, znaczy no sześć miesięcy, równo sześć miesięcy z Panamy do Australii i później około jeszcze miesiąca do, z Australii do Bali. Najdłuższy rejs trwał dwadzieścia osiem dni. Bez żadnego lądu, bez internetu, bez świeżych owoców.
Kawał czasu. I co, z... zbrzydło ci to? Lubisz to? Wróciłbyś na morze, czy na ocean, czy już nie, nie koniecznie?
Wróciłbym na morze, ale jako kapitan.
A czemu?
Chciałbym decydować o tym, gdzie, gdzie popłynę.
<laughs> Rozumiem.
<laughs>
No dobrze, ty mówisz, że to nie były statki rejsowe, to nie były do końca takie statki, w których ty płaciłeś za bilet. E, nazwijmy to jachtostopem.
Mhm.
Jak się taki jachtostop łapie? To były, to były jachty typu dwadzieścia metrów, piętnaście metrów kwadratowych, takie powiedzmy pełnomorskie, ale rozmiarów powiedzmy takie, jakie się widzi czasami na Mazurach.
No tak. No mój pierwszy i najgorszy jacht miał sześć metrów, sześć czy siedem metrów, dwadzieścia sześć stóp dokładnie. I ta, no, to był najgorszy jacht po prostu. Najdłuższy jacht miał dwadzieścia jeden metrów, był też jeden katamaran, który miał piętnaście metrów, bardzo komfortowy. Jak się łapie jachtostop? Przez internet, ale to nie jest skuteczna metoda. Są takie strony jak Find a Crew albo Crewbay. Można tam zamieścić ogłoszenie, że szukamy jachtostopa albo że,
Albo są ogłoszenia, że załoga szuka załoganta do pomocy, że kapitan, tak.
że kapitan szuka załoganta, dokładnie. Więc też można zobaczyć, no ale wtedy trzeba mieć doświadczenie. Jeżeli się nie ma doświadczenia, nie ma raczej szans, żeby znaleźć jachtostop na takiej stronie internetowej. I najbardziej skuteczną metodą jest po prostu pójście do portu i porozmawianie z, z kapitanami. Wtedy jakby można pokazać się od najlepszej strony, powiedzieć, że się umie gotować i dobrze się szoruje pokład. Wtedy jest duża szansa na to, że kapitan nas zabierze.
Jaka była twoja taktyka? Przyjeżdżałeś do portu, tak? Gdzieś na Karaibach albo na Wyspach Kanaryjskich. Po dwóch, trzech dniach pytania po kapitanach miałeś załogę? Miałeś, miałeś jacht i płynąłeś dalej?
Mój pierwszy jachtostop złapałem na Gibraltarze po dziesięciu dniach, przy czym nie miałem żadnego wcześniejszego doświadczenia na, na jachtach, więc to było bardzo trudne zadanie, bo, no bo nigdy nie miałem doświadczenia, nigdy wcześniej na, na jachcie nie stałem, nie wiedziałem, co to jest fok albo genua albo spinaker. Teraz powiedzmy to jest bardzo <laughs> proste, proste sprawy, podstawowa wiedza, tak.
Podstawowa wiedza w tym momencie.
Naj, najtrudniej było z jachtostopem w Las Palmas na Wyspach Kanaryjskich. Tam łapałem jachtostop przez dwa i pół miesiąca.
Dwa i pół miesiąca?
Dwa i pół miesiąca, ale dlatego, że była strasznie duża konkurencja. Poznałem około sześćdziesięciu osób może, którzy próbowali zrobić to samo co ja, czyli przekroczyć Atlantyk jachtostopem. I to utrudniało bardzo zadanie. Poznałem jedną parę z Francji, która miała bardzo, bardzo, bardzo fajny sposób na łapanie jachtostopa. I oni stosowali taką taktykę book swap, czyli wymiana książek. Wzięli książki z, z portowej pralni, schowali do skrzynek i chodzili po łódkach i pytali się kapitanów, czy nie chcą wymienić jakiejś książki. I po tygodniu oni mieli już kilka ofert płynięcia przez Atlantyk, a no, mi to zajęło dwa i pół miesiąca, żeby cokolwiek mieć.
Mhm.
Więc na pewno myślenie takie out of the box, jak się mówi po angielsku, tutaj pomaga.
Sprzyja. Trzeba być trochę kreatywnym.
Na pewno. Na pewno, tak.
E, a są jakieś niepisane zasady jachtostopowiczów, jakiś kodeks jachtostopowiczów, który stosuje się w, w porcie? No bo rozumiem, że Przy, przy, przychodzisz do portu, a tam sześćdziesiąt innych osób czeka i codziennie, tak jak ty, idzie po tych samych łódkach i pyta się, czy ktoś gdzieś nie odpływa. No, wydaje się to być abstrakcyjne, trudnym zadaniem z- znaleźć jakąś, jakąś łódkę. No.
Powiedzmy tak, w autostopie są zasady takie, że jeżeli idzie się na wylotówkę i ktoś tam już stoi, to trzeba poczekać na tą osobę, aż ta osoba odjedzie e, i wtedy dopiero my łapiemy. W jachtostopie czegoś takiego nie ma. Po prostu najbardziej kreatywna, najbardziej mądra, najbardziej urokliwa osoba, czy najbardziej, czy osoba, która ma największe szczęście, to taka osoba płynie pierwsza.
Mhm.
Jest bardzo dużo osób, które w ogóle nigdy nie odpływają, bo no też trzeba być wytrwałym w takich miejscach właśnie jak Wyspy Kanaryjskie, gdzie tych jachtostopowiczów jest naprawdę dużo, to no, trzeba być wytrwałym. Ja już też, no były, były kryzysy, wiadomo, bo po, po miesiącu czy po półtora miesiąca stwierdzałem, że może to nie dla mnie, może powinienem wrócić samolotem czy kontynuować w inny sposób. No, ale wytrwałem w tym i to zostało nagrodzone.
Lepiej nie rezygnować.
<laughs> Lepiej nie rezygnować.
Trzeba trzymać się swojego planu. No dobra, płyniesz sobie przez ten Atlantyk. To jest w ogóle region bardzo ciekawy, bo dość ciężko dostępny dla zwykłych ludzi. To znaczy nie na wszystkie wyspy da się dolecieć samolotem. Często, żeby dolecieć na te, na te bardziej tropikalne, bardziej egzotyczne wyspy, musisz się dostać na inną wyspę, potem wziąć jakąś łódkę, dopłynąć tam indywidualnie. No to by się to udało. Przede wszystkim pierwsze pytanie, czy rzeczywiście bezludne wyspy istnieją?
E, tak, oczywiście, że tak. Jest bardzo wiele bezludnych wysp, nawet jest bardzo wiele archipelagów e, bezludnych. A ja osobiście byłem na takim archipelagu Chesterfield, Chesterfield Islands. To jest blisko Nowej Kaledonii, bliżej Australii, ale dalej na Pacyfiku. I to jest teren bardzo e, trudno dostępny, tam turystów nie ma. E, tam że, nie, nie da się wykupić e, wycieczki turystycznej, która zabierze nas na ten archipelag właśnie. E, I jedyną, podejrzewam, że jedyną metodą, żeby się tam dostać, jest właśnie posiadanie prywatnego jachtu.
Mhm.
Więc e, miałem taką okazję w tej podróży, żeby być w miejscach na świecie niedostępnych dla, powiedzmy, zwykłych osób.
A jak wygląda taka bezludna wyspa?
To akurat był właśnie atol, czyli wyspa stworzona przez wulkan, który się zapadł po jakimś tam czasie. Jak ona wygląda? No, powiedzmy, jest taka rajska, czyli są palmy.
Mhm.
Akurat my byliśmy na atolu zamieszkałym przez ptactwo i tam tych ptaków było tysiące. Też właśnie na tym, na tym atolu znalazłem puszkę, bidon z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Prawdopodobnie z któregoś okrętów amerykańskiej marynarki wojennej wypadł i, i tam znalazłem właśnie ten bidon i mam go teraz w domu.
Znakomicie, bo tam się toczyło bardzo dużo bitew podczas drugiej wojny światowej.
Dokładnie.
A jak takie ptactwo tam żyje, to ono się... Jak ono reaguje na człowieka? Uciekają rzeczywiście? Czy, czy, są, czy to ptactwo reaguje jakoś inaczej? Zwierzęta reagują jakoś inaczej niż zwierzęta, które na co dzień obcują z człowiekiem?
No tak, reagują inaczej, bo nie reagują wcale. W ogóle się ptaki nie bały nas, ludzi. Podejrzewam, że nie wiedziały, jakimi istotami w ogóle jesteśmy.
Mhm.
Więc to też było, no powiedzmy, jak się podeszło na pięćdziesiąt centymetrów, to wiadomo, że reagowały. Zwłaszcza jak miały jakieś tam młode obok siebie, ale to nie jest coś, co widzimy w Polsce ze zwierzętami. Na pewno trochę inne doświadczenie.
Płyniesz dalej, dopływasz do archipelagu Vanuatu, kolejne bardzo ciężko dostępne miejsce. Spędzasz tam dość dużo czasu, bo dwa trzy miesiące. Jak wygląda życie na takiej wyspie? Jacy są tam ludzie? Co ich wyróżnia w porównaniu do ludzi, których widzisz na kontynentach azjatyckim, europejskim?
Na pewno są to ludzie bezinteresownie mili. Niejednokrotnie zdarzało nam się, że kotwiczyliśmy przy którejś z wysp, a tych wysp jest około dziewięćdziesięciu, i podpływali do nas lokalsi na kanu, czyli na takiej łódeczce z pływakiem bocznym, zrobionej z drewna, nie ma tam gwoździ, tylko są liny. I, i oferowali nam całkowicie za darmo warzywa, owoce, wszystko stworzone przez naturę. I to, co ich jeszcze wyróżnia na Vanuatu, to to, że tam są ludzie szczęśliwi, ale mi się wydaje, że to wywodzi się z tego, że nie, tam nie ma pieniądza. Znaczy, oczywiście e, istnieje pieniądz, e, ale nie ma pogoni za tym pieniądzem, tak jak tutaj u nas e, na zachodzie, powiedzmy, w zachodnim świecie. I wydaje mi się, że to szczęście też wychodzi z tego, że um, ludzie nie mają oczekiwań tak wielkich od życia, jak, jak w tym właśnie świecie zachodnim, gdzie my się rodzimy e, i od dziecka jesteśmy pytani, kim chciałbyś zostać w przyszłości, ile chciałbyś zarabiać i na jakie studia idziesz. Tam nie ma oczekiwań od życia, bo, bo nie ma tyle możliwości. Ale to, to właśnie też nie jest złe. Uważam, że to też jest dobre, żeby po prostu tam ludzie się cieszą z tego, co mają. I, a mają wszystko, bo y, żywność jest od matki natury, jest wiele ryb y, i, i owoców, warzyw, mają wszystko.
Mhm. A tam rzeczywiście są pieniądze jako takie? Czy, czy yy, słyszałem o wyspach, na których walutą jest, są jakieś koraliki, muszelki, tego typu rzeczy.
Takie coś to było chyba na atolach y, Polinezji Francuskiej, to Motu, bo tam y, korale są i perły, ale nie, na Vanuatu są normalnie pieniądze i są oczywiście też miejsca takie bardziej komercyjne, turystyczne, gdzie są powiedzmy lokalni biznesmeni z, z Vanuatu i ceny są powiedzmy australijskie, bo, to, bo turyści zazwyczaj pochodzą z Australii.
Mhm. Mhm. E, powiedz mi, y, widziałem na twoich zdjęciach, że uczestniczyłeś tam w jakichś obrzędach bardzo interesujących, bo tam kobiety były ubrane w jakieś stroje z liści, z biustonoszami w postaci kokosów, tak?
Kokosu.
Opowiedz coś więcej o tym.
No tak, Nigdy nie widziałem tego, w, powiedzmy, w środowisku naturalnym. Wszystko, każdy obrzęd, który widziałem, był jakby obrzędem kulturalnym albo stworzonym dla turystów. I uważam, że na świecie jest coraz mniej społeczeństw, które ubierają się w taki naturalny sposób, czyli tak jak mówisz, biustonosze z kokosów, czy jakieś spódniczki z liści, liść, liści palmowych, więc to jakby już jest komercha. I na Vanuatu, tak jak powiedziałem, nie ma, oprócz obrzędów kulturowych i turystycznych, nie ma, nie ma czegoś takiego, że jest wioska, w której ludzie nie noszą ubrań, które my znamy z Europy na przykład.
Spędzasz w sumie na Vanuatu dwa trzy miesiące. Co ty tam robisz?
Generalnie byłem zależny od, od łodzi, na, na której byłem, czyli od kapitana z R P A, ale nie przeszkadzało mi to, bo nie płaciłem za nic, ani za miskę, ani za pobyt na, na jachcie, więc zgadzałem się na wszystko, co kapitan postanowił. Ale generalnie zwiedzaliśmy. Pływaliśmy dużo, nurkowaliśmy z butlą, surfowaliśmy nawet trochę, spędzaliśmy aktywnie czas. Ale też nie przeczytałem nigdy tylu książek w swoim życiu, co właśnie na Vanuatu przez te dwa miesiące, bo tyle miałem czasu. Piłem też trochę kawy, czyli to jest taki lokalny napój. Kawa pisana przez V. Kawa jest z takiej rośliny o nazwie pieprz metycynowy. Jej efekty w głównej mierze to uspokojenie, lenistwo. Ja bym porównał trochę to do alkoholu, ale alkohol o jasnym umyśle. Czyli kawa nie powoduje, że, że myślisz w sposób inny, jesteś bardziej zrelaksowany. I na Vanuatu piją to zazwyczaj mężczyźni. Wiem, że na wyspie Tana na Vanuatu kobiety w ogóle nie mogą tego pić. Nie mogą nawet spróbować kawy. Generalnie kawę piją na całym Pacyfiku, na Mikronezji, na Vanuatu, na Fidżi. Piłem to w dużych ilościach na Fidżi, ale nie czułem żadnego efektu. Na Vanuatu wypiłem około może dwie miski i czułem, że już jestem bardziej zrelaksowany.
Zaczekaj, dwie miski. Co to znaczą dwie miski?
Takie miski, powiedzmy pół miski kokosa, w ten sposób. <laughs> Na Fidżi również się to pije w taki sposób, czyli pół misek kokosa to jest powiedzmy miska.
Dobra, płyniemy dalej. Jeszcze nie jesteśmy w Australii. Pokazywałeś mi znakomite zdjęcie, na którym kąpiesz się, przywiązany liną do jachtu, właściwie na środku oceanu. Rozumiem, że takie kąpiele tam uprawialiście nieraz. Jakieś rekiny, tego typu zwierzęta nie są problemem?
Przywiązany do liny akurat pływałem tylko raz i to było na, na, dalej na Oceanie Spokojnym, ale już bliżej Indonezji, e, bliżej mm, cieśniny Torresa. I akurat wtedy nie mieliśmy zbyt dużego wiatru i wraz z kapitanem, i właściwie to był mój pierwszy i ostatni kapitan, to była ta sama osoba, tak się złożyło w tej podróży. E, I wraz z kapitanem stwierdziliśmy, że zrobimy sobie taki wodny kulik i przywiązałem się do liny i wskoczyłem do wody. Po czym kapitan stwierdził, że trochę doda mi więcej frajdy, odpalił silnik i płynęliśmy dosyć szybko, po czym ja, opór wody był już taki duży, że nie, nie zdołałem utrzymać tej liny i odpuściłem.
I zostałem tylko ja i, i morze, i oddalająca się ode mnie łódka. I takiej, takiej pustki jak wtedy w życiu nigdy nie doświadczyłem. I chyba ciężko jest doświadczyć, bo do najbliższego brzegu było około pięćset kilometrów. A żeby zatrzymać łódkę, to trzeba najpierw ściągnąć żagiel, a akurat wtedy mieliśmy spinaker, czyli taki żagiel na, na słabsze wiatry. Więc to, to się trochę zeszło. Powiedzmy kilkanaście miałem minut tylko dla siebie. I no tak, to było doświadczenie, którego chyba już nigdy w życiu nie, więcej nie doświadczę.
Mhm. Fenomenalna historia. Yy, znasz też znakomitą historię. Mówiłeś, jakiś, jakiś milioner zaprosił ciebie.
E, tak, to było też na Vanuatu. Musimy się troszkę wrócić. E, mój kapitan, z którym wtedy akurat żeglowałem, poznał w restauracji drugiego żeglarza, który się okazał jakimś e, australijskim multimilionerem, który posiadał prywatną wyspę na Vanuatu i on nas na tą wyspę zaprosił. E, I to też jest ewenement, bo na tej wyspie było lądowisko dla samolotów, e, takie mini kino, mini biblioteczka, pokój gier z bilardem, z rzutkami z PlayStation, ze wszystkim. E, Była na tej wyspie nawet koparka, motocykl, quad, buggy, wszystko, czego można było chcieć, czego dusza zapragnie. I no tak, miałem też możliwość porozmawiania z, z tak bogatym człowiekiem. Podzielił się swoimi mądrościami życiowymi i finansowymi. No na pewno to było takie jedno z najbar- najbardziej niesamowitych doświadczeń, jakie, jakie doświadczyłem.
Budujące z pewnością.
No to też, to też.
Mhm.
Też fajna historia była z tą wyspą związana. Rozmawiałem z żoną właściciela tej wyspy. Opowiadała mi o tym, że mieszkałem na tej wyspie przez dziesięć lat. To było ich marzenie i czują się spełnieni. Po dziesięciu latach mieszkania na tej wyspie czują się spełnieni i chcą zaznać w życiu czegoś innego. Mówię o tym, że mieszkając na takiej wyspie nie ma możliwości pójść do restauracji, czy do kawiarni, czy poznać kogoś nowego. I po prostu czują wielkie spełnienie i chcieli wyprowadzić się z tej wyspy i, i ją sprzedać.
Pójść gdzieś dalej do przodu.
Tak, podczas rozmowy z żoną tego właściciela poczułem, że, że ja przeżywam to samo, że jestem w podróży moich marzeń, robię to, co kocham, ale chciałbym w życiu już gdzieś w innym kierunku pójść. No, poczułem spełnienie w tym momencie właśnie.
Mhm. Właśnie, co powiesz o kontrastach w twojej podróży? To znaczy, jednego dnia lądujesz na wyspie milionera i spędzasz tam trzy dni, a innego dnia śpisz za śmietnikiem pod namiotem, tak?
No tak, doświadczałem wielu rzeczy w podróży, na przykład w Las Palmas podczas mojej dwumiesięcznej bez, bezdomności poznałem wielu hipisów, którzy nauczyli mi, mnie, jak żyć na ulicy, Jak przetrwać na ulicy. Mieszkaliśmy w namiocie na plaży, zarabialiśmy na ulicy i jedliśmy za darmo.
Zarabialiście na ulicy.
Zarabialiśmy na ulicy, tak.
W jaki sposób? Co robiliście?
To, to się tak fajnie nazywa po angielsku busking, czyli zarabianie w różny sposób. Po, po prostu musisz uatrakcyjnić czas przechodniom.
Życie ulicy.
Życie uliczne, dokładnie. Czyli na przykład grasz na gitarze e, albo robisz bańki, tak jak my robiliśmy to w ten sposób.
Mhm.
Jeżeli nie, nie masz żadnego talentu muzycznego, możesz robić bańki. E, Przepis na płyn do baniek można znaleźć w internecie. I tak jako ciekawostkę powiem, że około czterdzieści złotych na godzinę można zarobić w, na Wyspach Kanaryjskich, zarabiając w ten sposób. No, może jeszcze powiem o tym, w jaki sposób zjeść za darmo w Europie. Jest wiele przytułków dla bezdomnych albo coś, co się nazywa dumpster diving, czyli nurkowanie w śmietnikach, jeżeli byśmy przetłumaczyli to dosłownie.
Friganizm.
Friganizm po polsku.
Też to tak.
Dumpster diving się mówi po angielsku. I powiem szczerze, że ja nigdy w tej podróży nie zostałem bez pieniędzy. Zawsze miałem jakby rozsądną głowę i wydawałem pieniądze z, z głową. Ale chciałem po prostu doświadczyć różnych rzeczy i dlatego to robiłem. Dlatego jadłem w przytułkach dla bezdomnych, dlatego spałem na plaży, nie w hostelu. Chociaż to też może z oszczędności, wiadomo, ale, ale chciałem po prostu doświadczać, do, doświadczać wszystkiego, tak jak powiedziałeś, kontrastów, bo w tym świecie naszym, w sferze komfortu nie da się tego doświadczyć.
Mhm. W pewnym momencie właśnie takiego życia też dochodzi do ciebie to, że yy, im mniej masz, tym relatywnie więcej masz. I jakby nie tyle bardziej doceniasz to, co masz, ale zdajesz sobie sprawę, jak mało potrzebujesz.
Dokładnie, dokładnie. Zwłaszcza żyjąc z plecakiem na plecach i
Gdzie cały dobytek masz, cały dobytek życia masz na swoich plecach, prawda?
dokładnie wtedy się doświadcza tego, że ta pogoń, którą mamy tutaj w naszym świecie, to jest całkowicie niepotrzebna i, i szczęście można osiągnąć w minimalizmie, a nie w konsumpcjonizmie.
But the freedom doesn't give us what we want.
Z taką myślą zostawiam Państwa na ten moment i już zapraszam na kolejną część rozmowy z Kamilem, która ukaże się już za dwa tygodnie. Jeżeli chcecie więcej historii albo interesują Was zdjęcia z podróży Kamila, zapraszam na profil Proxima Parada pisany przez X. Napiszcie do Kamila, chętnie odpowie na Wasze pytania. Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi odcinkami podcastu, zapraszam do obserwowania i followowania profilu Nietypowego Podcastu na Instagramie, Facebooku czy wszystkich platformach streamingowych. Do usłyszenia za dwa tygodnie.
Everything will disappear, and you'll happen to be lost in your own life. You will be all alone. You'll have to survive all these storms. That's the kind of thing you need the most now. Ooh.